Um, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Um, zaszły małe zmiany na moim kanale. Postanowiłam zmienić kolejność nagrywania filmików. Od, od tego tygodnia nagrywam w kolejności statystycznej. Znak, który uzyskuje największą liczbę oglądalności i lajkowaniu, startuje jako pierwszy, a potem kolejno um, następne. W tym tygodniu zaczęłam od, yy, zaczęłam moje horoskopy od rybek. Rybki uzyskały największą oglądalność mojego ostatniego horoskopu. Także teraz, zanim będę nagrywać jakikolwiek horoskop dla jakiego znaku, to najpierw sprawdzam statystykę, kto najbardziej się udziela, jaka, jaki znak naj, najbardziej się właśnie udziela na moich horoskopach. Z takim znakiem startujemy. To tyle z takich moich, z tego mojego wstępu. Ok, um, drogie baranki, zobaczmy, z jaką energią wchodzicie w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego was może spotkać w tym tygodniu. A trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Takie ostrzeżenia. Karty na samym dole, jak i na samej górze są kartami dopytanymi. Widzę, że ten tydzień zaczynacie od, um, od braku, od oczekiwania. Widzę tu, że chodzi o finanse. Być może ktoś dla Was jest dłużny pieniądze. Widzę, że to bardziej chodzi o pracę. Być może Wasz pracodawca mm, ostatnim czasem Wam ostatnio nie płaci tak, jak powinien był płacić. Może w ogóle Wam nie zapłacił, bo widzę, że oczekujecie. W siódemce monet to jest cierpliwe oczekiwanie na, na pieniądze. Wyszła karta cesarza, to jak najbardziej może być Wasz pracodawca. Widzę, że tutaj jest troszeczkę takie zakręcone, jeżeli chodzi właśnie o te, o te pieniądze, o te, o te wypłaty.
Moim zdaniem wasz pracodawca sam nie posiada tych pieniędzy, ażeby wam, wam zapłacić. Tu jest jakaś blokada w przepływie finansowym. Być może pracodawca um, czeka na przepływ gotówki za towar, który sprzedał. To tylko taki przykład podaję. Sam, sam oczekuje na przypływ gotówki, a druga strona, znaczy pracownicy jako, jako wy, jeżeli jesteście właśnie pracownikami, oczekujecie na, na pieniążki, kiedy wam pracodawca zapłaci. Tutaj może to iść w dwie strony, ale widzę, że jak jedna strona oczekuje, brakuje y, tych finansów, tak i druga strona między właśnie pracodawcą a pracownikiem. Widzę, że tutaj dwie strony są w oczekiwaniu na, na pieniądze. Tu jest jakaś blokada, nie ma tego przepływu tej gotówki. Dlatego widzę ten właśnie problem finansowy tak na dzień dobry, na starcie. Widzę, że jeżeli jesteście pracodawcą, to mogą wam pracownicy odchodzić właśnie dlatego, że jesteście niewypłacalni. Nie widzę tutaj żadnego kłamstwa, kradzieży, jakiegoś um, nieczystego zagrania. Po prostu widzę tu jakąś blokadę w przypływie e, tych pieniążków. Jak jednej stronie, tak drugiej stronie. Dla pracodawcy, tak od pracodawcy dla pracowników. Tu widzę taką jedną historię. Drugą historię widzę dla, dla pań. Widzę, drogie panie, że wy oczekujecie na mężczyznę, z którym byliście w, w relacji. Ten mężczyzna, widzę, on um, odszedł. Wy jesteście w oczekiwaniu, brakuje wam jego. Wspominacie miło tą osobę. Tak jakby zostawił wam w sercu bardzo miłe wspomnienia. To bardziej właśnie kieruję do pań spod znaku barana. Tylko moim zdaniem wy, drogie panie, prawdopodobnie nie wiedziałyście um, całej prawdy o tym mężczyźnie, bo widzę, że ten mężczyzna um, ma rodzinę.
Tutaj dwie karty mi się pokazały, karty rodziny. Bo wyszła karta cesarza, to ona nam mówi o tym, że mężczyzna jest e, zajęty, plus jeszcze karta kapłana. Jest w związku małżeńskim ten mężczyzna. Nie wiem, czy ten mężczyzna wam o tym e, powiedział, czy byłyście właśnie, czy, że, czy wiedziałyście o tym, bo jeszcze dostaliście kartę księżyca. A karta księżyca nam mówi o, o niejasnościach, o coś ukrytego. Coś jest ukrytego, nie do końca powiedziana prawda. Także prawdopodobnie może nawet o tym nie wiedziałyście. Ale też widzę, że dla tego mężczyzny też nie jest lekko. Dlatego odszedł od was, też jemu brakuje was. Też tak jakby czeka cierpliwie na, na jakiś moment, może na jakiś cud, żeby się zjawić. Widzę, że jemu jest bardzo ciężko, bo jest w, w karcie dziesiątki buław. Też żyje w iluzjach, w tęsknocie. Być może też się chce z wami um, spotkać, wrócić, a nie może, właśnie przez to, że jest w małżeństwie. To jest właśnie bardzo wyraźnie pokazane, że ta osoba, ten mężczyzna może być właśnie w związku małżeńskim. Dlatego być może odszedł. Ale widzę, że jemu nie jest lekko. Być może w małżeństwie u niego źle się dzieje, stąd ta dziesiątka buław. To taką, taką historię widzę, niezbyt zadowalającą na ten tydzień w ogólnej waszej energii, drogie, drogie baranki. Teraz drugi rząd. Co dobrego was może spotkać w tym tygodniu? Widzę, że podejmujecie jakąś decyzję. Ta decyzja nie jest łatwą do podjęcia. Bardziej to kieruje te przesłanie do mężczyzn. Widzę, że już się poddajecie, nie wiecie, co macie zrobić. Ktoś tu gra nie fair. Albo to z wami, dro- drodzy panowie, ktoś zagrał nieuczciwie, bo dostaliście piątkę mieczy. I być może to was właśnie tak e, przytłacza, że nie wiecie, jaką decyzję macie podjąć. Decyzja jest do podjęcia, o czym nam mówi dwójka buław. To się dotyczy kobiety. Kobieta może być z trygonu ognistego. Baran, lew lub strzelec. Wasza energia, ale niekoniecznie. Też może być Też może być to kobieta, z którą na dany moment jesteście w romansie bądź w relacji. I widzę, że podejmujecie właśnie decyzję, staracie się podjąć jakąś decyzję właśnie wobec tej pani. I widzę, że no, jest wam ciężko, poddajecie się już, nie wiecie, co macie zrobić. Ktoś tu grał, zagrał nie fair, albo ta kobieta wobec was, albo to wy wobec jej. I wy po prostu, po prostu nie wiecie, jak dalej, um, jakie dalej kroki macie zrobić. To w sumie w takiej energii będziecie, e, może już jesteście w takiej energii, zanim wchodzicie właśnie w ten, w ten nowy tydzień. To widzę, że nie jest dla was lekko, ale bliżej końca tygodnia ja widzę, że dostaniecie jakieś um, wiadomości. Przez te wiadomości, które otrzymacie, um, moim zdaniem już będziecie wiedzieć, jak dalej macie postąpić. Już tak jakby usiądziecie spokojnie, stabilnie i tak jakby już, już wiecie, co macie zrobić. Decyzji tej raczej jeszcze nie podejmiecie. Ale bynajmniej już y, będziecie wiedzieć, jakby na czym tak naprawdę stoicie. Jakby tą równowagę złapiecie, tą stabilizację złapiecie i bynajmniej już będziecie wiedzieć, jaki dalszy krok macie postąpić. A raczej w tym tygodniu jeszcze niczego z tym nie zrobicie. Ta decyzja chyba raczej nie zostanie podjęta. Ale już, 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 już wam zaświta w głowie, co dalej. Widzę, że te wiadomości wam pomogą. Teraz następny rząd y, ostrzeżenia, czego nie powinniście robić w tym tygodniu, drogie baranki. No, dalej widzę właśnie tą decyzję do podjęcia. Dostaliście dwa razy dwójkę monet, ślizgacie się między opcjami, wahacie się, nie wiecie, co macie zrobić. A karty wam nawołują, zrób właśnie, podejmij ostateczną decyzję, nie ślizgaj się, nie zastanawiaj się.
Nie skacz z nogi na nogę. Czas podjąć decyzję. Tutaj właśnie mówi nam karta sądu ostatecznego. Żebyście się właśnie nie zastanawiali, nie, nie wahali, nie ślizgali między dwiema osobami, dwiema opcjami, dwiema pracami. Tu jest podwójność. W końcu musicie się na coś zdecydować, na coś jednego. Dalej następne karty. Dostaliście rycerza kielichów, piątkę buław. Tu karty Was ostrzegają, um, drogie panie, um, Was karty ostrzegają przed mężczyzną, e, który może Wam e, prawić e, słodkie komplementa. Będzie miło, miło mówić, um, jak najładniej, jak, naj, jak najlepiej. Po prostu nie ufajcie takiemu mężczyźnie, on umie zasłodzić, nie mówi prawdy. Mogą być konflikty, uważajcie na konflikty, może być konkurencja. Drodzy panowie, um, też uważajcie na konkurentów. Możecie czegoś nie wiedzieć, być może osoba, z którą się spotykacie, z którą jesteście, możecie mie- może mieć jakieś tajemnice przed wami, może jeszcze się na boku z kimś spotykać, bo tutaj mamy jeszcze arcykapłankę, to jest ktoś w ukryciu. Możecie mieć właśnie konkurenta. Tutaj mężczyźni walczą, to jest konkurencja, tu jest walka. To też właśnie możecie, tak karty Was ostrzegają przed, przed konkurencją jak najbardziej. Też nie wchodźcie w konflikty. Mężczyznom ostrzeżenie, żebyście też nie, nie czarowali kobiet. Jeżeli już chcecie oczarować, to tak prawdziwie, a właśnie nie kłamcie, nie słodźcie. Jeżeli tak naprawdę nie czujecie tego, to, to nie mówcie takich słodkich słów. Jeżeli, jeżeli właśnie mówicie, to, mówicie, to mówcie prawdę. Bądźcie prawdziwi, prawdziwi do swoich kobiet. Dalej jeszcze dostaliście kartę dwa razy arcykapłanka i czwórka kielichów. Tutaj karty mówią ewidentnie, żebyście nie trzymali jakiejś tajemnicy.
Arcykapłanka jest mądrą osobą, uduchowioną. Ona posiada wiedzę, ale, ale ona tej wiedzy nie pokazuje. Ona tą wiedzę swoją e, ukrywa, ukrywa w sobie. Karty tutaj właśnie chcą Wam podpowiedzieć, e, ostrzec, że jeżeli macie coś do powiedzenia, to właśnie powiedzcie, powiedzcie prawdę. Tutaj jest coś zatajonego i tutaj karty nawołują, żebyście powiedzieli prawdę. No tu ktoś oczekuje tej prawdy od Was. I właśnie karty nawołują, żebyście, żebyście powiedziały prawdę, a nie chowały tego w sobie, nie trzymały tej tajemnicy. Tu coś musi wyjść na jaw. Ktoś oczekuje tej prawdy. Także żebyście nie trzymały, nie trzymały jakiejś wiedzy tylko dla siebie. Musicie się z kimś podzielić, bo tutaj ktoś czeka na to. Także to tyle, drogie baranki, w tej tygodniówce. Jeżeli się filmik podobał, to proszę o lajkowanie, komentowanie. Jeżeli masz ochotę, zasubskrybuj mój kanał. Um, życzę Wam miłego tygodnia, podjęcia tej decyzji, którą macie do podjęcia. Nie poddawajcie się, bądźcie silni. Samych pomyślności i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Pa!